W dniu dziesiątego marca Powiatowa Komenda Policji w Świdnicy przeprowadziła akcję prewencyjną pod kryptonimem Pasy. Działania te są systematyczne i wykonuje się je na zlecenie Komendy Głównej.
Celem tych działań było zwrócenie uwagi na kierowców, pasażerów, a także osoby przewożone w pojazdach, czy stosują się do obowiązku zapinania pasów.
W wyniku tej akcji skontrolowano dziewięćdziesiąt pojazdów i ujawniono dwadzieścia pięć nieprawidłowości. Niestety kierowcy ani pasażerowie nie stosowali się do obowiązku zapinania pasów, za co grozi mandat.
Pragnę przypomnieć, że za niestosowanie do obowiązku zapinania pasów jest mandat w wysokości stu złotych. Ponadto kierowca otrzymuje za to dwa punkty karne. Dodatkowo za nieprawidłowy przewóz dzieci, czyli poza fotelikiem, poza, poza urządzeniem ochronnym, taki mandat wynosi sto pięćdziesiąt złotych.
Akcja Pasy będzie powtarzana w celu przypomnienia o obowiązku, który ratuje życie.
Zachęcam gorąco wszystkich kierowców, jak i pasażerów do tego, aby zapinali pasy, bo głównie chodzi tutaj o nasze bezpieczeństwo.